Czekaj, czegoś nie pamiętam. Wczoraj walczyłeś o życie.
Nie mam po co żyć. Żona ma dziecko z innym. Brat mnie zdradził. Zabij.
Postradałeś zmysły.
A gdy przyjdzie mój czas, gdy pokryje mnie rdza, usiądź przy mnie tuż, tuż, bym mógł z tobą być sam. Usiądź blisko odłóż i opowiedz nasz film, bym go przeżyć mógł znów. Mów o drodze we mgle, kiedy wciągał mnie wiatr, gdy nie miałem już sił, by się odbić od dna.
Chcę tylko wiedzieć, czy Gunther jest moim synem.
Mów o chwili sprzed lat, gdy podałaś mi rękę. Idź.
Muszę pojednać się z bratem.
Wszystko ma swój czas i przychodzi kres na kres. Gdybym kiedyś odszedł stąd, nie obrażę się na śmierć.
Chcesz wybaczenia? Odebrałeś mi wszystko. Żonę, matkę, dom.
Wybacz.
A gdy przyjdzie mój czas, gdy pokryje mnie rdza, wszystko ma swój czas i przychodzi kres na kres.